Piękny poranek w Rowach. Andrzej, którego kolano boli.
Ale już mnie boli, już jest lepiej.
Czyli wczorajsza podróż w kamperze ci pomogła.
Bardzo mi pomogła.
Nie jest jednak wystarczająco dobre to kolano, żeby Andrzej mógł dzisiaj z nami pojechać, co nie oznacza, że nie będzie się pojawiał dzisiaj w tym odcinku. I pierwsze jego pojawienie się to jest właśnie to miejsce. To znaczy hulajnoga Xiaomi, która ma małe koła, stosunkowo osiem i pół cala, można je jednak zmienić na dziesięciocalowe, które mamy tutaj przygotowane. Wymaga to pewnych umiejętności, które bardzo wierzę w to, że Andrzej posiada. I teraz Wam zademonstruję.
To zabieramy się do roboty. Jak to się otwiera? Oj, to jest za miękkie. Tu jest ciężko.
Nie ma tam śruby na przykład pod tym odblaskiem?
Być może. To chyba to.
Powiedz mi, a tutaj jak odkręcisz ten plastik na te dwie śruby?
No, warto, warto zrobić. O, a to chyba nie ten. No zobaczmy teraz. Super. Ale czemu ona taka twarda? Dobra, to wydaje się, że sytuacja będzie opanowana. To nie będzie tak proste, jak myślałem jednak. Nie chciałbym jej uszkodzić, ale... O! Teraz potrzebuję czegoś takiego. Fuck. Nie wiem, czy to... No, tylko jeszcze...
Łukasz, pomóż Andrzejowi do pewnego momentu i później dalej niech Andrzej sam ściąga.
Dobra, musisz to więcej mi.
Bo też dobrze, bo on miał, dobrze było, żeby sam to zrobił.
Mamy to?
Mamy już połowę. No, córki. Dobra. Dobra, pierwsza opona do wymiany. Poda- będziesz tak uprzejmy i <laughs> podasz mi.
Proszę bardzo, jako twój asystent.
Dziękuję. Troszkę przydługa ta dętka. Zaraz wyjdzie. No, jeszcze troszkę, troszkę. No nie stawiaj oporu.
O, dobrze, dobrze.
To koło siedzi na miejscu już, słuchajcie, bo jakby...
No zaraz ustalimy pozycję.
Ej, Andrzej, bo mi się wydaje, że ty stoisz tu, a oni robią za ciebie.
No.
Co tu się dzieje w ogóle?
Nie, oni to przytrzymują.
Ile ty to robisz? My nie zdążymy wyjechać, to jest ponad godzina.
Z godzinkę.
I przednie koło w ogóle nie jest ruszone?
Bo to koło haczy o kabel.
Poczekajcie. Halo, nie, ja wam powiem wszystko. Jak wyciągniecie to, to ja wam wszystko powiem. Dobra, więc tak, to trzeba spiłować. Natomiast ten błotnik wydaje mi się, że też musi albo być wymieniony.
Nie, błotnik jest... Nie, błotnik się odchyli po prostu, bo jest plastikowy i w momencie tak, o.
A to nie jest tak, że powinien być większy ten błotnik, w sensie...
No dobra.
No to dawaj, dawaj, bo my zaraz musimy wyjeżdżać, a ty po prostu jesteś...
Tutaj już, żeby przyspieszyć, proszę bardzo, kładę Ci następne potrzebne narzędzie.
Ręczny?
Jakże?
Mamy dwudziesty pierwszy wiek. O Boże. Najpierw jedną.
No jeszcze... Dzięki, bo to było idealne. To najlepszy pomysł.
Aluminium jest zdrowe. Uwaga, dmucham.
Nie no, słuchajcie, to jest w ogóle... To jest lipa jakaś, bo to tak nie może być. Musimy zrobić tak, żeby było dobrze i szybko. A może być albo dobrze, albo szybko.
Mamy hulajnogę, która jest fabrycznie na dziesięciu calach i ma błotnik przystosowany do dziesięciu cali i może być dawcą części. I możemy z dwóch, z dwóch zrobić jedną.
Ło, ale super! Ale wymyśliłeś, zajebiście. Bierzemy Motusa. Ty robisz przednie koło w tym czasie?
Dobrze, to ja idę po Motusa w takim razie.
Fantastycznie. Zdejmuj to przednie koło, Andrzej.
I poszedł.
Kurde, ale to nabrało dynamiki.
Dobra, ale tylko powiedz.
Walczymy z czasem, jak w każdym odcinku.
No dobra, ja się spinam tylko tak. Tutaj trzeba y, podważyć to. Pamięta ktoś, jak to się podważało?
Ale masz gacie w ananasy? Bardzo ładne.
Cieszę się.
Mamy dawcę, mamy dawcę, jak pięknie.
Widzę, że mocowanie jest takie samo, więc założymy ten błotnik do tamtej hulajnogi i to powinno rozwiązać chociaż część problemów.
To po raz kolejny pokazuje, że gdyby nie ty...
To nie my.
Co tam zrobiłeś?
Szkody na pewno jakieś kolejne.
Chyba jakieś szkody, no ale
Nie, naprawdę?
staram się.
Andrzej, co tam się dzieje?
Nic nie, wszystko będzie ok.
Czy to oznacza, że potrzebujemy nowych wkrętów?
No tu taki jest trudny moment.
Ale co, nie pasuje ci klucz do śruby?
Może będzie pasował.
Czy już ją po prostu wyrobiłeś?
No, No nie chciałem.
No co ty, co ty zrobiłeś? Dlaczego tak zrobiłeś z tą śrubą? No stary!
No co?
Co się stało?
No nic, no po prostu rozkręcił zupełnie śrubę, wiesz?
Damy radę, nabij młotka.
Myślę, że Andrzej bierze odwet za zniszczenie jego uko- ukochanego Kugoo Kirin.
Ja pierdzielę.
Coś w tym jest, ale spróbuj tym.
Coś w tym jest.
E, płaski jakiś?
Dużo akurat płaskiego nie mam.
To jest raczej nie do ruszenia, no, w tej chwili.
Andrzeju, na przyszłość najpierw rusz sobie kluczem po prostu w ręku, a dopiero potem wkrętarką, bo widzisz, że jak...
Masz rację.
Płaski nie pasuje, nie mamy takiego, który by pasował, musielibyśmy go... Chociaż mamy pilnik w sumie. Ale mi się wydaje, że będę mógł obwieścić sukces za chwilę, więc uparłem się przy tym rozwiązaniu.
No widzisz, Kuba, nic się nie stało. Znowu będzie tak ciężko. Albo nawet ciężej.
Z czym teraz walczysz?
Z mentylkiem.
Co się dzieje?
Zło go opanowało. Wyganiam z niego złego ducha. Wyszedł. Wygoniłem. Coś mi tam przeszkadza, no. Te skręty tułowia mnie tutaj zabiją. Dobra, zaraz będzie.
O tylną oponę nie za bardzo się martwię, o przód no mam pewne obawy, ale zobaczcie, jak wygląda tutaj felga Xiaomi po profesjonalnej wymianie z ośmiu i pół calowych opon na dziesięć.
Materiał użyty do produkcji tej felgi to tak zwany gównolit. Także wydaje mi się, że i tak nie wygląda to źle.
Okej, bo niespodzianka, przednie koło trze, może dlatego, że wzięliśmy same opony bez zestawu. Plan był taki, żeby założyć zawieszenie przednie Monorima i zawieszenie tylne Monorima, czyli amortyzator przód, amortyzator tył i do tego były te opony. I wtedy nie potrzeba żadnych e, modyfikacji, wtedy to wszystko pasuje, bo Monorim ma swoje, musimy wymienić wtedy ten widelec na amortyzator, z tyłu też wymieniałem wszystko i to pasuje i wtedy wystarczy mieć te dziesięciocalowe opony, ale ja chciałem to zrobić stopniowo, czyli najpierw zmienić opony, coś pękło, tak. A potem dołożyć tę amortyzację, no i okazuje się, że to jest problem. Jeżeli chodzi o tuning optyczny, to właśnie go dokonaliśmy. Bez błotnika to jest jak z rowerem. Też lepiej wygląda bez. Nie wierzyłem, że do tego momentu dotrzemy. Też nie spodziewałem się, że zajmie nam to pół dnia. I dlaczego mówię przez cały czas liczbie mnogiej? Przecież jest tylko jedna hulajnoga i jeden kierowca, jeden fantastyczny mechanik.
Ponieważ mam pewien plan. Mi Electric Scooter cztery Pro. Ta hulajnoga kosztowała trzy tysiące siedemset na początku. Chyba ludzie jej za bardzo nie kupowali, więc teraz kosztuje trzy tysiące czterysta i cena spada, ale nic nie szkodzi. Tutaj mamy wysoką kierownicę. Patrzcie, jak, jak dużo miejsca tutaj jest. Koła są oczywiście dziesięciocalowe, hamulce bardzo podobne, kierownica szeroka. No i dzisiaj Andrzej jedzie jeszcze kamperem, ale to jest niestety dla Ciebie ostatni dzień relaksu.
No cóż.
czterdzieści pięć kilometrów, taki jest zasięg tej hulajnogi. czterdzieści pięć kilometrów zasięgu czterdziestosześciokilogramowej osoby. Czy uda jej się to przebić? Czy przejedzie pięćdziesiąt? Sprawdźmy to.
Trochę się chyba już przyzwyczaiłam do szerokiej kierownicy, bo tak hulajnoga duża, a kierownica krótka.
Czyli co, nie robi na tobie wrażenia?
Nie no, robi.
A jest bardziej zrywna?
A to sprawdzę.
No dobra, to ciśnij teraz maksem.
No cisnę maksem.
No dobra, to ja też cisnę maksem. Jestem szybszy?
Jak to?
Aaaa! Ej, to chyba moja zmiana opon na dziesięciocalowe sprawia, że ta hulajnoga faktycznie jedzie szybciej.
A jak ci się w ogóle jedzie na tych oponach?
Super, tylko mam w głowie to, że Andrzej je zmieniał.
Czy w razie potrzeby masz w plecaku zestaw naprawczy?
Nie, one nie pękną, raczej odpadną. Mam pewne obawy, że ten fakt zmiany opon na dziesięć cali również zmniejszy mi trochę zasięg.
A jakbyś musiał sam wymieniać te opony, to dałbyś radę?
No jeżeli Andrzej to zrobił,
Ale Andrzej to zrobił ze szwagrami, a ja pytam, czy ty byś sam zrobił.
ja myślę, że bym to zrobił.
A myślisz, że mogliśmy się lepiej przygotować do tej podróży?
Oczywiście, że tak.
I co byś zmienił?
Wziąłbym więcej baterii. Nie wiem, czy słyszycie, pewnie nie. Od czasu do czasu taki metaliczny dźwięk się pojawia. To jest związane z moim tylnym hamulcem, który był dzisiaj w serwisie u Andrzeja.
Ile masz baterii?
E, półtorej kreski, a do przejechania mam dwa i pół kilometra, więc sześćset metrów.
Na luzaczku.
Tyle jeszcze musisz pokonać, droga Xiaomi. Zrób to dla mnie.
Musisz hulać nogą.
Tak. Dobra, mruga na czerwono, dwanaście i dwie dziesiąte kilometra. Jeżeli nie będziemy ładować baterii tej hulajnogi w miarę szybko, to dwanaście razy cztery, lekko licząc, no to nie jest siedemdziesiąt pięć kilometrów. To jest czterdzieści osiem. To trochę brakuje. No ale robimy. Chleb i kiełbasa. Ale ciężko się ją gryzie tą kiełbasę. Jest naprawdę taka dobra, zbita kiełbasa. Co? O co chodzi?
Kuba lubi twarde kiełbasy.
Każdy lubi twarde kiełbasy, dlaczego miękkie kiełbasy są beznadziejne.
I let's go! Liczymy zasięg kolejnej baterii.
Patrz, morze po lewej stronie.
Jesteśmy nad morzem.
Ale ładnie.
Dobra, to nie jest morze, to jest jezioro Gardno.
Aha.
Jak tam u ciebie, ile kresek?
Jedną tylko straciłam.
Okaże się, że ty na jednej baterii przejdziesz więcej niż ja na czterech?
Tak.
Czy jedziemy drogą, którą nie powinniśmy? Prawdopodobnie. Po piachu. Tutaj jedziemy lasem, nie częścią drogi. Takie pobocze utwardzone. I tym chyba można. Chociaż szczerze wam powiem, że na tym etapie to już mnie średnio to obchodzi. Natomiast gdybyście chcieli rzeczywiście zgodnie z prawem przejechać hulajnogami tę trasę, to moim zdaniem to się nie uda.
Kurde, ale trzęsie.
Jakiś wariat biegnie obok ciebie, uważaj.
Czekaj, kopnę go nogą.
Ktoś znowu wybrukował trasę rowerową. Bardzo fajny pomysł. dwadzieścia pięć kilometrów przejechałem dzisiaj od początku, co oznacza, że dwanaście przecinek dwa pierwszej baterii i dwanaście przecinek siedem już drugiej. Półtorej kreski, to znaczy, że przejadę jeszcze kilometr.
Już się odpychasz?
Tak, bo próbuję jeszcze przejechać kawałek. Strasznie słaba jest ta ostatnia kreska w Xiaomi. W sensie, masz półtorej kreski, to właściwie już wiesz, że za pięćset metrów musisz się zatrzymać.
Tak.
Koniec baterii. No dobrze, znowu jedziemy po leśnej ścieżce, która jest trochę okropna, a trochę super. Super jest z tego powodu, że nie jest nudno.
Podoba mi się taka trasa.
Tak?
Nie jest nudno. A, właśnie to powiedziałeś.
Wow, ale super! Jadą szybciej niż mogą. Mojej hulajnodze coś się stało, jedzie dwadzieścia pięć na godzinę. Ale ekstra!
Ua!
Bum, bum, bum.
Uuu!
O Jezu, kamienie.
Dwie godziny czterdzieści dwie minuty do Lubiatowa, pięćdziesiąt cztery kilometry, tyle na pewno już na tej baterii nie przejadę, ale gdybym miała drugą, to pewnie na tą całą trasę dzisiejszą, siedemdziesięciu paru kilometrów, wystarczyłyby mi tylko dwie baterie.
Musimy się spieszyć, wtedy muchy nie nadążają.
Przecież się spieszę!
Eee!
Ua!
Jeżeli ona na tej hulajnodze zrobi pięćdziesiąt kilometrów po takich drogach, jak dzisiaj jedziemy, to znaczy, że całkiem niezła jest tamta hulajnoga.
Ciekawe, w ile zejdzie ta ostatnia kropka.
Naprawdę potrzebuję lusterek. Trzeba je zaraz założyć.
Chciałbyś mieć takie lusterko w swojej hulajnodze?
W której?
To nie jest moja hulajnoga.
No ale ty będziesz nią jeździł.
Tak? A skąd? Dlaczego w ogóle tak, że ja nią będę jeździł?
No bo ja chcę z powrotem swoje wstążki.
Aha, czyli po prostu zdecydowałeś za wszystkich i koniec.
No tak.
Hmm, fajnie. Czyli to jest moja hulajnoga, to mam się zacząć do niej przyzwyczajać po prostu.
Mhm.
Przetestowałeś ją dla mnie? A no to w sumie po co mnie pytasz, co masz do niej zamocować, skoro i tak ty o wszystkim decydujesz?
No bo ja jeszcze jadę ostatnie cztery kilometry.
Sama zdecyduj. Sama zdecyduj, co chcesz do niego zamocować.
Dobra, dawajcie nóż.
Powiem wam, że to średnie jest. No ja tego nie widzę, ale dobra. Bo to może powinno być tak. To nie, na pewno nie będzie wygodne. To jest uniwersalne niby, no ale już to czuję właśnie w uchu. Więc to tak nie może być, to już wiemy. Jak widziałem tych facetów, co mają to przy kaskach, to lepiej w tym wyglądali. Ja jakoś... Dobrze to wygląda, tak? Jak on był profesjonalny?
Profesjonalnie.
Nieprawda, oszukujesz mnie. Patrycji Rechot to potwierdza. Dobra, nie, ja biorę po prostu coś na...
Na, na pocieszenie każde lusterko wygląda głupio. Ale działa.
To lusterko to jest Super Bikero. Zakłada się to tak. Tam jest instrukcja jakaś? Nic tu nie jest napisane w tej instrukcji. Czy jadę sobie na hulajnodze, ja się tutaj spróbuję... Nie, no i widać wszystko. Siema.
Ustawiam sobie lusterko. Świetna sprawa, nic nie widzę.
Moje też jest do dupy. Dobra, założenie lusterka na prawą rękę to nie był najlepszy pomysł. Ale na lewej ręce mam zegarek i szczerze mówiąc też niewiele widać. Ja nie wiem, jak ludzie to robią, chyba tak trzeba jechać.
Ściągają zegarek. O nie!
Odepnij się nogą, może jeszcze pomoże coś. Jedziemy do końca, aż nie padnie. dziewięć kilometrów na godzinę, osiem kilometrów na godzinę, siedem, osiem...
A ile zostało do czterdziestu kilometrów?
Poczekaj. Przekroczyła się właśnie w tej chwili.
Yeah! Wytrzymałam chociaż tyle, ale liczyłam na pięćdziesiąt pięć. Jedzie jeszcze. Czy to jest tak, że elektryczne hulajnogi gorzej się toczą odpychane nogą niż te tradycyjne?
Może tak być, bo one odzyskują prąd.
Coś ją, coś je właśnie tam spowalnia.
Ale myślę, że już trzeba odłączyć tego pacjenta od aparatury, bo to bez sensu to, co tu się dzieje.
Tu już koniec pacjenta.
Dziękuję bardzo za udział w tej pięknej przygodzie. Zabiorę ci to, ok?
A, szybka zamianka.
Tylko, tylko chwilowo, bo ja tego potrzebuję. Wydaje mi się, że u mnie to może będzie działało. Może, nie wiem. W trakcie, kiedy Patty będzie chować hulajnogę do busa, ponieważ nie mamy jeszcze dodatkowych baterii, jest za wcześnie, po prostu jedziemy zbyt szybko. Wyprzedzamy plan, jak zawsze zresztą. Pokażę wam fajne miejsce. To są bagna Izbickie. Torfowisko bagna Izbickie. Co? Dobra, chodźmy zobaczyć, czy to w ogóle ma sens. O! Prawie podjechała.
I teraz wyobraźcie sobie, że tu wszędzie są wrzosy. Niemalże po horyzont. Możemy je nawet domalować. Piękne miejsce. Nawet takie trochę w ponurych kolorach. A teraz najważniejsze, bo tak naprawdę po to was tu przetargałem. O! No i już wiem, że lusterko mi przeszkadza w hamowaniu.
Kuba kabel!
Kuba kabel? Coś tam widać w tym lusterku, ale nie za wiele. Ale na pewno to lusterko jest lepsze od tamtego, bo tamto to była jakaś tragedia. Miejsce, w którym się znajduję, to jest trasa Eurovelo tutaj. Ponieważ jestem sam, to trochę jechałem, trochę pchałem, ale teraz już nie mogę jechać, bo się po tym kurna nie da jechać. Tutaj ktoś sobie postanowił na długości praktycznie całej tej drogi zrobić piaskownicę. Na szczęście w Xiaomi jest tak, że można włączyć tempomat. No i właśnie w takich trudnych sytuacjach łapiecie kierownicę trochę niżej, hulajnoga sama jedzie pięć kilometrów na godzinę. To jest takie tempo, że możecie obok niej iść. Natomiast czy to jest atrakcyjne i czy to jest fajne dla rowerów, które nie są terenowe? No nie wiem. Czy cofnąłbym się? Tak, ale jestem już za daleko. Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody. I właśnie tutaj odbędzie się nasz kolejny pit stop. Tam naprawia się hulajnoga, w sensie Łukasz wymienia baterię, a przed nami, to znaczy przede mną, a teraz przed wami.
I don't know what it means, but there's a smile upon your face.
Jak jest na ciebie kamera, to ty zaczynasz Jezioro Łebsko. To przypadkowe zupełnie spotkanie sprawiło, że zobaczyłem lepszą ścieżkę. Może nie jest wyraźnie zarysowana, ale kto przeciera szlaki? Nie wiem, to bez sensu, nie ma takiego powiedzenia. O Jezu, ale tu jest prawie tak samo źle jak na dole. Ja mówiłem, że nie odpuszczę tego Lubiatowa dzisiaj. Żadne piaski mnie nie zatrzymają. To się kiedyś skończy przecież. Piękna pogoda po zachodzie słońca. Co oznacza, że GoPro będzie radziło sobie coraz gorzej, coraz gorzej. Też będziecie mnie widzieć. Ej, to lusterko jak się dobrze ustawi tutaj, to powiem wam, że jest spoko.
Czy to jest ładnie? Bardzo ładnie. Zostawię tu pina. O, tu ładna ścieżka, tu ładna. I co, i tu się kończy ta ścieżka? Znowu w nocy jadę w jakiś po prostu... Ugh. Aha, nie włączyłem sobie GoPro. Wy wiecie, czego ja potrzebuję. To się nazywa bateria. Jeżeli ja dzisiaj, to znaczy dzisiaj to już nie będzie, to będzie jutro. Jeżeli jutro, ale jeszcze tej nocy nie dojadę tą hulajnogą do Lubiatowa, to nie dojedziemy tą hulajnogą do dwunastej w sobotę do Gdyni. Więc musimy to zakończyć. Czy tu jest gdzieś ta ścieżka? Jesus, jest! Ue! Jezu! Zimno! Ciemno! Najgorzej. Niestety ta droga, która jest całkiem spoko jak na taką porę, za chwilę się skończy i będę musiał wjechać do lasu. Panowie, ostatni pit stop przed lasem. No nic, do zobaczenia tam. Ło, co tutaj jest? Tutaj nie dotyczy rowerów. A tu jest napisane droga leśna. Trochę tu straszno jest. Mapy pokazują, że tam gdzieś morze jest. Z boku chyba. Wygląda to wszystko przerażająco. Okej, ale przynajmniej jest z górki. A zatem jesteśmy. Lubiatowo przed nami. Spotkamy się tutaj za dnia już dziś. A teraz składam hulajnogę i wsadzam ją do busa, ponieważ w Lubiatowie okazuje się, że nie było wystarczająco wielu noclegów, żeby zmieścić całą naszą ekipę i ta szczęśliwsza część naszej ekipy już pewnie od godziny, może nawet dwóch, smacznie śpi w hotelu w Łebie, do którego ja też się udam, żeby rano wrócić tutaj i wystartować w towarzystwie. Co się stało?
Robal, robal!
No jaki ro... No ale co robal?
Taki duży.
Co mówisz?
Zrób coś z tym.
Z czym ja mam zrobić? Z robalem twoim?
On idzie coraz wyżej. Nie mogę na niego patrzeć.